Nazywam się Jan Kwapisz i będę Twoim instruktorem w kursie Dijkstra Podstawy Pythona. Przeprowadzę Cię przez 12 lekcji, które dla Ciebie przygotowaliśmy. Zaczniemy tradycyjnie od polecenia Hello World i od wypisania tych słów, znamiennych słów na ekran. Skończymy natomiast na analizie danych medycznych dotyczących cukrzycy. Mam nadzieję, że ten kurs sprawi Ci wiele przyjemności i wiele się w nim nauczysz. Oprócz tego kursu przygotowaliśmy dla Ciebie bardzo wiele dodatkowych możliwości rozwoju. Po pierwsze, przygotowaliśmy dla Ciebie 5 mini kursów, w których opowiemy Ci o wszystkich aspektach pracy w data science. Zaczniemy od analizy danych w bibliotece Pandas, gdzie pokażę Ci, jak znacznie szybciej i znacznie lepiej wykonywać pewne operacje, niż gdybyś to robił w Excelu. Pokażę Ci również możliwości wizualizacyjne Pythona na przykładzie danych geograficznych oraz na przykładzie wspomnianych już przeze mnie danych medycznych. Po trzecie, opowiem Ci o podstawach uczenia maszynowego, gdzie poznasz podstawowe algorytmy wykorzystywane współcześnie, na przykład w systemach rekomendacyjnych, i wspólnie zbudujemy prosty model analizujący jakość wina przy użyciu biblioteki scikit-learn. Skupimy się na projekcie, gdzie zbudujemy prostego chatbota, który nie będzie kosztował 20 milionów dolarów za jeden trening. ChatGPT obecnie kosztuje, a z drugiej strony dowiesz się, jak możesz to zrobić prosto i na przykład wdrożyć takie rozwiązanie w swojej firmie. Piąty minikurs będzie wykładem o sieciach neuronowych. Przedstawię Ci całą potrzebną matematykę do zrozumienia tego, w jaki sposób sieci neuronowe działają, w jaki sposób się uczą i w jaki sposób możemy wykorzystać ich moc do przewidywania nowych sytuacji i do tworzenia nowych, bardzo interesujących aplikacji. Oprócz tego przygotowaliśmy dla Ciebie możliwość rozmowy zarówno ze mną, jak i z naszymi ekspertami mock interview, abyś mógł przygotować się jeszcze lepiej do swojej pierwszej rozmowy rekrutacyjnej w języku Python. Nasi eksperci odpowiedzą na wszystkie Twoje pytania, a także powiedzą Ci, co ewentualnie musiałbyś jeszcze poprawić, aby dostać swoją wymarzoną pracę. Oprócz tego przygotowaliśmy dla Ciebie community na Discordzie. Tu jedna uwaga. Jeśli będziesz miał jakikolwiek problem, zarówno techniczny, jak i problem dotyczący programowania, śmiało tam do nas pisz. Na pewno Ci odpiszemy najszybciej, jak będzie to możliwe. W szczególności, gdybyś miał jakiś problem techniczny z naszą platformą, czyli z Dijkstra Hub, proszę Cię bardzo, abyś zrobił print screena, ponieważ to ułatwi nam pracę i szybkie rozwiązanie Twojego problemu. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego wideo i do zobaczenia w następnym, w którym opowiem Ci, jak poruszać się po naszej platformie. Cześć i powodzenia w tym kursie.